Magicka. Gra kompletnie niezbalansowana, z koszmarnie topornym sterowaniem, szczególnie na padzie i trybem kooperacji, w którym częściej ginęło się przypadkowo od czarów swoich współtowarzyszy lub własnych, niż było zabijanym przez przeciwników. Piękna, naprawdę piękna gra. Ukończyliśmy ją z kumplem przy jednym kompie, grając na padach. Tak, wykonując te szalenie niewygodne ruchy analogami, aby wybrać każdy kolejny żywioł do swoich czarów. Świetna zabawa. A także droga przez mękę. Ale jednak zabawa. Hmm, tak się robi z ludzi masochistów. Ale na drugą część czekałem z pewnym niepokojem, bo oryginalny deweloper poszedł się zajmować gauntletami i Helldiversami. A w cudzych rękach Magicka mogła nie być już tak magiczna. Witajcie, nazywam się Tomek Drabik, znany także jako quaz, a z tego materiału dowiecie się, o co biega w grze Magicka dwa w wersji na komputery z systemem Windows. Gra wyszła też na PlayStation cztery, a w planach jest wersja Linuxowa. Przy pierwszym kontakcie wydaje się, że wracamy do domu. Domu z popsutą kanalizacją, kominkiem zionącym ogniem tak, że gdy się nad nim pochylić, przemienia brwi we wspomnienie i tak zapluskwionym, że organiczne odpadki rzucane na posadzkę same się usuwają dzięki technologii znanej jako żywa podłoga. Ale to jednak dom. Znowu mamy tu to absurdalne, złośliwe poczucie humoru. Znowu walczymy z hordami wrogów przy pomocy czarów tworzonych z połączenia ośmiu żywiołów, które wybieramy naciskając przyciski, a następnie rzucamy przed siebie, na siebie, na swój oręż i tak dalej. Często z opłakanymi efektami. Wszystko to jest szalenie skomplikowane, w szaleństwie bitwy sprzyjające wielu pomyłkom. Jeśli nie graliście nigdy w pierwszą Magickę, to może pokrótce scharakteryzuję grę. Otóż jest to gra o magach, którzy idą przez kolejne lokacje i łącząc osiem elementów takich jak ogień, woda, kamień, tarcza, moc życiowa, moc śmierci, zimno i błyskawice, tworzą czary, którymi walczą z przeciwnikami. I tutaj dla przykładu sam ogień to miotacz ognia, a ogień połączony z kamieniem daje kulę ognistą. Połączenie ognia z wodą pozwala zaatakować wroga parą, tarcza z kamieniami tworzy kamienne bariery, a z wodą wodne. Mokry przeciwnik dostaje więcej obrażeń od prądu albo zamarza trafiony zimnem, które suchego jedynie spowolni. Do każdego czaru można włożyć kilka elementów, także kilka razy ten sam, zwiększając jego moc, a to wszystko oferuje zastraszającą ilość różnych czarów, które można i warto łączyć ze sobą. Poza tym czary można też rzucać obszarowo dookoła, przed siebie, na siebie lub na swój oręż, co skutkuje przeróżnymi efektami. Od możliwości podpalenia swojego miecza, przez tworzenie kamiennych pancerzy, albo podpalenia wszystkich wrogów dookoła. Pierwsza Magicka to godziny fajnego eksperymentowania. Gdzieś tam między kombinacjami były też gotowe czary o specyficznych, nietypowych właściwościach. Wskrzeszenie towarzysza, teleportacja czy deszcz ognia. I to, co tu opisałem, w zasadzie dobrze charakteryzuje obydwie części gry.
Ale Magicka dwa robi też wiele rzeczy inaczej. Na początek sterowanie padem. Istotne, bo najlepiej gra się tu w trybie kooperacji. Można po sieci, ale nie ma nic lepszego niż co-op kanapowy, a do tego są potrzebne pady. Zamiast wykonywać analogiem dziwne ruchy półkoliste, aby najpierw wybrać jedną spośród czterech par żywiołów, a potem doprecyzować, który z dwóch wybranych chcemy dodać do listy, teraz mamy cztery żywioły pod czterema przyciskami, a kiedy przytrzymamy bumper na padzie, te same przyciski przypisane są do kolejnych czterech elementów. I nadal efektowne wykorzystywanie czarodziejskiego arsenału wymaga tu wiele wysiłku i treningu, ale przynajmniej tym razem da się z tego sprawnie i bezbłędnie korzystać na padzie. Z ważnych nowości gracze dostali listę czterech czarów podręcznych, które można rzucać zarówno wybierając kolejne elementy, jak i przywołać jednym przyciskiem. Zaletą wybierania ręcznie jest brak cooldownu. Kiedy rzucamy te czary z listy podręcznej, musimy czekać, zanim gra pozwoli nam je ponownie rzucić tym sposobem. Niepotrzebne, ale gry raczej nie psuje. Za to jest coś innego, co psuje. Magicka dwa została zbalansowana. To nie brzmi jak wada, prawda? A jednak. Czary, które wcześniej były ekstremalnie potężne, a zatem niebezpieczne zarówno dla wrogów, jak i graczy, teraz zostały znacząco osłabione. Gra wydaje się przez to bardziej fair, jeśli się ginie, to jednak częściej od ciosów przeciwników, ale cóż, czar gdzieś prysnął. To, co wcześniej potrafiło być najzabawniejsze, czyli wesołe eksperymenty kończące się nierzadko szaloną śmiercią bohaterów, teraz już takie zabawne nie jest. Poza tym nowa Magicka dostała typowe dwuanalogowe sterowanie, które pozwala poruszać się w jedną stronę, a rzucać czary w drugą. Nierzadko nawet poruszając się podczas rzucania. I to, co się tu stało, przypomina trochę późne Resident Evil. Kiedy dodano możliwość jednoczesnego chodzenia i strzelania, trzeba było przyspieszyć przeciwników, aby jakoś to zbalansować i gra zrobiła się za szybka. Przez to w Magicce dwa jest naprawdę sporo względnie szybkich potworków, które wymuszają jeszcze szybsze czarowanie. Ale chyba najbardziej ze wszystkiego boli to, że gra ma ewidentnie mniej kombinacji podstawowych czarów. W pierwszej Magicce, kiedy połączyliśmy ogień z wodą albo wodę z zimnem, dwa elementy zmieniały się w trzeci – parę lub lód. Dzięki temu w grze było realnie więcej elementów niż osiem. Tutaj co prawda ogień z wodą wyczarują parę, ale nie łączą się w nowy żywioł, który może być częścią większej ilości zaklęć. Więc tak, gra ma po prostu mniej kombinacji czarów podstawowych. Czy zatem Magicka dwa to zawód? Trudno powiedzieć, bo zasadniczo nie jest to zła gra. Nadal jest pełna humoru, daje sporo radości, szczególnie w koopie, a miłym bonusem jest lepsze sterowanie na padzie i nieco poprawiona, ale wciąż bardzo prosta oprawa graficzna. Niestety z powodu kilku wątpliwych decyzji nie jest tak dobra i szalona jak pierwowzór, ale pobawić się można. Cóż, udanego rozdupczania czarami wrażych zastępów i swoich przyjaciół też. Game on!